Hejka, to z tej strony Rose, witam serdecznie już w 10. odcinku z serii Nowy Rok, Nowa Ja. Szczerze mówiąc, mega jestem zdziwiona, że się nagrywam dla was 10. Odcinek. Nie wiem, kiedy to, szczerze mówiąc, <laughs> leciało. Dziś mnie rano olśniła pewna rzecz, a mianowicie taka w sumie, że <laughs> miałam wam wczoraj opowiedzieć na filmiku wczorajszym, którym wczoraj nagrywałam, że finalnie nie wstawiłam go, ponieważ byłam zmęczona. I byłam około godziny 18, po 18 w domu, więc stwierdziłam po prostu na drugi, trzeci dzień zmontuję i go wstawię. I właśnie w tym momencie to wam kolację mój ostatni posiłek dnia wam opowiadam, ja się z wami żegnam, bo zapomniałam, szczerze mówiąc, wczoraj po zjedzeniu kolacji wam jeszcze nagrać odnośnie mojego treningu, gdzie obiecałam wam, że wam opowiem. Ale to zrobię dzisiaj na 100%, jak wrócę z praktyk. Teraz obecnie idę do szkoły.
Okej, więc tak, wróciłam z praktyk. Można powiedzieć około godzinę temu, pół godziny temu. Chwilę tam porozmawiałam sobie z rodziną i w ogóle. Odnośnie dzisiejszego dnia, to mniej więcej Wam powiedziałam, jak wyglądało moje śniadanie. Tak zwane drugie śniadanie. To sobie wypiłam Millera Milkshake, shake czekoladowy, do tego trochę tej bułki <laughs> czosnkowej. Później normalnie na praktykach tam pracowałam. W sensie robiłam to, co miałam do zrobienia. Gdzieś tak o godzinie <laughs> 17, około 17 zjadłam sobie kurczaka z KFC, bo szkoła się dostała i po prostu co jakiś czas czasami sobie na praktykach odgrzewamy. Jemy. Później trochę posmakowałam piernika ucieranego, którego piekłam w szkole, no i jeszcze jeden kawałek w domu zjadłam, więc naprawdę ten dzień jest taki mega, mega Bym powiedziała <laughs> niezdrowy, bo same niezdrowe rzeczy jadłam. Ale dobra, odnośnie wczorajszego treningu, nie treningu, tylko treningu, mówiłam, że jestem mega zadowolona. Już wam mówię dlaczego. No okej, no i na noc jeszcze wypiłam kawę z mlekiem. Ale dobra, odnośnie tego treningu wczorajszego, co mówiłam, jestem mega zadowolona. Czyli <clears throat> mianowicie, też zaraz wam tutaj ten czas również wyświetlę. No miałam wczoraj 2 godziny WF-u, z czego ćwiczyłam tylko na jednej godzinie, bo na drugiej, no mniej więcej już wam mówiłam w poprzednim filmiku. Więc prawdę mówiąc miałam wczoraj tak, w szkole 45 minut, gdzie zazwyczaj około 90 minut mam trening. Licząc po prostu 2 godziny WF-u, to 90 minut, ale miałam tylko 45 minut treningu w szkole. Później po lekcjach pojechałam do klubu, czyli na siłownię, gdzie jestem naprawdę z siebie <laughs> zadowolona, bym powiedziała dumna. Ponieważ, więc tak, zaczęłam od roweru stacjonarnego. Tak jak mówiłam w którymś tam filmiku, ci co tak bardziej ćwiczą na siłowni, wiedzą mniej więcej, o czym mówię. I myślę, że dobrze wytłumaczyłam w poprzednim filmiku, o co chodzi. A mianowicie rower stacjonarny miałam na 8. poziomie. Przez pół godziny ćwiczyłam, czyli 30 minut. Nie odczułam podczas tego pedałowania, mi nie bolały nogi. Wstałam z tego roweru, również mi nie bolały nogi. <laughs> Następnie poszłam sobie na bieżnię, na której ćwiczyłam o prędkości 3,9 km na godzinę. Jak czułam, że mam nogi już nie mam sił w nogach, to sobie zmniejszyłam do 3,6 km na godzinę. To jest prędkość bieżni przez 30 minut. Gdzie <clears throat> jak mi odpoczęły te nogi przy 3,6 km na godzinę, to z powrotem sobie zwiększyłam prędkość bieżni do 3,9 km na godzinę, czyli można powiedzieć prawie 4 km na godzinę. Była prędkość tej bieżni.
No i dałam radę ćwiczyć tak przez 30 minut, <laughs> gdzie w pewnym momencie ta prędkość bieżni nie była dla mnie za wolno, ale stwierdziłam, dobra, nie będę na razie dzisiaj tak szarżować, kiedy indziej jeszcze bardziej sobie zwiększę prędkość tej bieżni. Mało tego się mnie korciło po bieżni. Już trochę czułam po nogach, że są zmęczone, bo takie no, już było czuć, że trochę bolą takie miękkie. I stwierdziłam na zasadzie takiego, odpuszczam sobie orbitek, czyli sobie, no, odpuściłam <laughs> jeden trening, <laughs> nie, jedną część treningu sobie odpuściłam, ale za to jutro idę na trening, czyli w piątek i mam nadzieję, że uda mi się i na rowerze, na bieżni i na orbitku po pół godziny, a orbitka przynajmniej 20 minut, jak nie dam rady pół godziny, to chociaż 20 minut. Ogólnie będę chciała zwiększać długość treningów bądź ilość, ale to ilością trochę będzie ciężko. No chyba, że będę chodziła w poniedziałki, środy i piątki. No i soboty i niedzielę. Z czego ta sobotę i niedzielę zbytnio nie będę mogła chodzić na treningi, bo będę miała szkolenie. No w sumie po szkoleniu bym mogła chodzić, ale bym musiała najpierw do domu wrócić, żeby zostawić mój komputer w domu. I wtedy iść na siłownię. I jeszcze zobaczę, czy przez ten czas szkolenia będę chodziła weekendami <sighs> do siłowni ćwiczyć, czy po prostu na zasadzie takiej tylko te 3 dni, co wymieniałam, będę ćwiczyć, myśli po prostu zwiększyć treningów, czy po prostu tak jak do tej pory 2-3 dni treningu. Zastaj, ile mniej więcej ćwiczyłam? No to mniej więcej ćwiczyłam godzina 45 minut w sumie jednego dnia. Bo też będę się starała Wam na koniec tygodnia takie jakby podsumowanie wstawiać, w którym Wam wstawię, podsumowuję ogólnie ten dany tydzień. I w tym podsumowaniu tygodnia to również ile w sumie w danym tygodniu trenowałam, żebyście mieli mniej więcej takie orientację, ile po prostu czasu ja poświęcam na trening. Również jak chcecie, to Ile wy czasu poświęcacie na trening. Nie będę również patrzyła odnośnie treningu, tak jak w poprzednim filmiku, na to, co się stało wtedy, no i co się stało dzisiaj w szkole. Po prostu będę to dalej kontynuować, choć trochę było mi przykro. Ale dobra, więc o tym myślę, że wszystko <laughs> Wam powiedziałam odnośnie dzisiaj. Dzisiaj nie trenowałam, bo późno kończyłam praktyki, więc no. Więc to będzie taki króciutki odcinek. No dobra, już będę się z wami żegnała. Do zobaczenia. Cześć!